Jest wiele drużyn, które do turniejów podchodzą z roli faworytów. Świetnym tego przykładem jest chociażby Astralis, które w momencie posiadania swojej ery było o poziom wyżej od każdej innej drużyny na świecie i rzeczywiście wygrywali majory. Są jednak takie drużyny, które mimo że są faworytami, nie są w stanie dowieść tych zwycięstw. Przykładów jest wiele, ale jedną z takich drużyn niewątpliwie jest Falcons. W tym odcinku opowiemy sobie, jak Falcons doprowadziło do największej kompromitacji w dotychczasowej historii CS2. Zapraszam serdecznie. Lecz zanim zaczniemy odcinek, szybkie słowo od sponsora tego materiału. PIRATESWAP to strona do wymieniania skinów w CS2. Jeśli masz jakiś skin, który ci się znudził, to śmiało możesz go wymienić, a sam proces jest naprawdę ekspresowy. Oprócz tego, jeśli na przykład nie stać was na danego skina, a chcielibyście się dalej wymienić, to zawsze możecie sobie doładować balans blikiem, kartą bądź po prostu PayPalem czy PaySafeCardem, a wiem, ponieważ sam to wielokrotnie robiłem. Sam proces wymiany jest przede wszystkim bezpieczny, a to jest chyba w obecnych czasach najważniejsze, a jeśli użyjecie kodu Klepsydra, dostajecie aż 35% do pierwszego i każdego następnego doładowania. Dlatego nie czekajcie, wymieńcie swoje skiny, które macie, na coś naprawdę, naprawdę fajnego, skorzystajcie z mojego kodu Klepsydra, wejdźcie na PIRATESWAP i cieszcie się nowymi skinami. I aby dobrze opowiedzieć sobie, jak do tego doszło, warto opowiedzieć sobie przynajmniej pobieżnie historię Falcons, a historia prezentuje się następująco. Jest to organizacja z Arabii Saudyjskiej, która powstała w 2017 roku. Jej założycielem jest Mossad Al-Dossary i jeśli nie macie zielonego pojęcia, kim on jest, jest to związane z faktem, że nie interesujecie się FIFą. Mossad jest jednym z najbardziej utytułowanych graczy FIFA na świecie i udało mu się nawet wygrać e-sportowe Mistrzostwo Świata parę lat temu. Oprócz tego był on trzykrotnie najlepszym graczem na świecie i jest on założycielem Team Falcons oraz bardzo znaną osobą w świecie Arabii Saudyjskiej. Ma on pół miliona subów na YouTube, prawie pół miliona obserwatorów na Instagramie oraz robi on naprawdę spore ruchy dla Falcons, jak na przykład zdjęcia z Maxem Verstappenem. Jednym z innych sporych ruchów było zbudowanie pierwszego rosteru Falcons zaraz po starcie pandemii. I przez to, że było mnóstwo tych rosterów Falcons, nie będziemy przechodzić przez każdy z nich, tylko podzielimy to sobie na dwa rodzaje. Pierwszy rodzaj przed rewolucją oraz drugi rodzaj po rewolucji. Falcons przed rewolucją to m.in. rostery z takimi osobami jak Hadji, MHL oraz NBK. Natomiast po rewolucji to ten moment, w którym Falcons uznało, że ma zamiar zainwestować w CS-a i walczyć o tytuł najlepszej drużyny świata. Zadziało się to pod koniec 2023 roku, to właśnie wtedy do drużyny dołącza Zonic, czyli najlepszy trener w historii CSGO, czterokrotny zwycięzca Majora. Oprócz Zonika dołączył również Lars Robl. Jeśli nie wiecie, kim jest Lars, to pewnie dlatego, że jest to osoba, która rzadko kiedy bywa przed kamerami, lecz był on również częścią bardzo ważnego sukcesu, czyli również razem z Zonikiem wygrywał 4 majory. A kim tak właściwie jest Lars? Jest on performance coachem i był on performance coachem również wtedy. Takie jest jego zadanie, żeby wpływać na performance graczy.
Do Larsa oczywiście jeszcze przejdziemy, gdyż ma on dosyć kluczową rolę w samym Team Falcons, lecz teraz skupmy się na tym, co Falcons robiło w 2023 roku. Takie dwa transfery świadczyły o tym, że Falcons sprowadza najlepszych z najlepszych. Tworzą roster, skład, który ma zamiar walczyć o te top 5 świata. Snappi, Magisk, Maden, SunPayus oraz Boros. Skład, o który ja personalnie martwiłem się od samego początku i od początku na moich streamach powtarzałem ciągle, że nie ma on zwyczajnie firepoweru. Te obawy tyczyły się zarówno Borosa, jak i Dupreeha, głównie z tego wzwiązku, że Snappi jako Eagle po prostu nie dowoził, Magisk grał słabo oraz szczerze mówiąc SunPayus po przejściu na CS-a 2 grał o wiele gorzej w porównaniu do CS:GO. Sam performance graczy zdecydowanie potwierdził moje przypuszczenia, a nawet jeżeli performance nie mówił sam za siebie, to sam Magisk to potwierdził, mówiąc: myślę, że kiedy mamy dobry dzień, mamy firepower, żeby walczyć z najlepszymi z najlepszych, ale żeby robić to ciągle, jest to problematyczne. No jest to problematyczne, gdyż nikt nie jest w stanie być najlepszy na świecie przez cały miesiąc, albo przez cały rok, albo przez 2 lata. Jest to zwyczajnie niemożliwe, każdy będzie mieć gorsze gry i wtedy, kiedy reszta drużyny nie będzie dowozić, najzwyczajniej w świecie będziesz przegrywać. I tak po prostu działo się w przypadku Falcons. Ich najlepszy wynik to, niestety dla nas, gdyż pokonali oni wtedy ENCE, IEM Katowice 2024. Udało im się wtedy rzeczywiście pokonać ENCE w ćwierćfinale, ale jeżeli chodzi o półfinał, to nie mieli już tyle farta, ponieważ trafili oni na Team Spirit, które zwyczajnie się po nich przejechało.
We don't see Donk losing many of the peaks. He might not even have to as Zontix comes around the back.
But Zontix is still here, and he's been just fine in these moments.
Despite all of the greatness, Falcons will fall to Spirit.
Falcons próbowało różnych wersji. Tak jak powiedziałem, zamienili oni Borosa na Dupreeha, lecz to również nie było w stanie pomóc, gdyż zwyczajnie sam roster był przepełniony gwiazdami, które nie były w komfortowych dla siebie miejscach. Owszem, Dupreeh dowiózł firepower, ale Maden przez to, że dołączył Dupreeh, grał gorzej, Magisk grał cały czas tak samo oraz Snappi grał po prostu tragicznie, co doprowadzało do sytuacji, w której najzwyczajniej w świecie firepoweru nie było, taktyk nie było oraz po prostu Falcons nie istniało. Poza tym sama atmosfera w drużynie też nie należała do najlepszych i byliśmy to w stanie usłyszeć jeszcze kiedy Boros był w drużynie i kiedy doszło do sytuacji, w której dosłownie każdy z drużyn na niego usiadł i zaczął po prostu po nim jechać.
Changing mouse when you had a tournament where you played really well, it's a risky move in my opinion. For me, you're totally gone mode, and you're sitting on fucking Nvidia and changing in the middle of the game. And the reason I'm getting angry because I know you're fucking better than that. I don't know when to take it up because we also have an important tournament, but I feel it's fucking necessary.
At the fucking Katowice, you had the most insane aim, some of the most insane aim I've seen.
Playing so good.
Don't change your mouse before the RMR.
Memil spotted them crossing secret, and you're whiffing 20 bullets on a guy jumping around. Like, I never seen you whiffing, and this is probably because of your changing mouse and settings.
I czy słusznie, czy nie, to już kompletnie nie mi oceniać, ale trzeba przyznać, że po prostu smutno się na to patrzyło.
Falcons więc wpadło na genialny pomysł. Ściągną do zespołu kogoś, kto był najlepszym graczem w historii CSGO. Skoro mają oni najlepszego trenera w historii CSGO, mają najlepszego performance coacha, to ściągnięcie najlepszego gracza w historii CSGO z pewnością pomoże. No i pomóc pomogło, ponieważ ściągnęli oni do zespołu Simpla. I trzeba przyznać, że sam Simple w barwach Falcons nie radził sobie aż tak tragicznie. Miał on lepsze gry, miał on również gorsze gry, lecz trzeba przyznać, że wyniki były zwyczajnie fatalne. Falcons pojechało na RMR-a, żeby dostać się na Majora w Szanghaju i jeżeli chodzi o samego RMR-a, to wypadli oni absolutnie tragicznie, odpadając z wynikami 1-3. Pokonując tylko i wyłącznie Dynamo Eslot, przegrywając na FaZe, przegrywając na SAW oraz przegrywając na Gamer Legion. Absolutna tragedia.
The final round for Falcons at the RMR, and it hinges on that old duo, dupreeh and Magisk, to try and save it. Now, Volt went from that disastrous second map, but here on Mirage, we've said every kill that's mattered, every chance for the impact, he has found it, and that round is no exception. Gamer Legion knock Falcons out of the RMR.
To wszystko zmieniło się jednak w drugiej połowie 2024 roku. To właśnie wtedy następuje prawdziwa rewolucja w Falcons. Tak jak za pierwszym razem wyrzucony został cały skład i został tylko Boros, tak teraz ponownie cały skład został przeniesiony na ławkę i został tylko Magisk i Zonic. Za niedługo jasnym stało się, kto będzie wypełniać ten skład. Jako drugi został zapowiedziany NiKo. I to szczerze mówiąc jakoś nie dziwi. Plotki o tym, że NiKo ma dołączyć do Falcons, latały już mniej więcej od roku i to po prostu prędzej czy później musiało się wydarzyć. Następnie jednak pojawiały się wszelakie wersje. Było mówione, że m0NESY dołączy razem z nim, następnie podobno m0NESY odrzucił ofertę, więc Falcons szukało zastępstwa. Potem pojawiła się plotka, że Falcons celuje w FJerksa i Jumbo i szczerze mówiąc, patrząc z perspektywy czasu, chyba naprawdę dobrze, że do tego rosteru nie doszło, bo nie wyglądałoby to najlepiej. Finalnie cała piątka brzmiała w ten sposób. Kyxsan, Dexter, TeSeS, NiKo i Magisk, gdzie rzekomo na Kyxsana, Dextera oraz TeSeSa zostało wydane ponad 5 milionów dolarów. I trzeba przyznać, że na papierze ten skład naprawdę źle nie wyglądał. Porównując do tego, co mieli wcześniej ze Snappim, był to roster, który rzeczywiście o te top 5 świata walczyć mógł. Jak wyglądały więc ich wyniki? Początek roku był ciężki. Kwalifikacje do Blasta tragiczne, Katowice również tragiczne, ale trzeba przyznać, że PGL Cluj-Napoca zagrane naprawdę w porządku stylu. Oprócz tego nie najlepsze występy na Blaście i ESL, ale PGL Bukareszt zostało również przez nich wygrane. Wydawać by się mogło, że to może zapowiadać o wiele lepszy okres, lecz już było wiadome przed turniejem, że skoro PGL Bukareszt będzie ostatnim turniejem Dextera, to najprawdopodobniej pojawi się za niego m0NESY i dokładnie tak się stało.
m0NESY swój debiut zaliczył na Intel Extreme Masters Melbourne 2025. Debiut, który najprawdopodobniej zostanie zapamiętany na długo. Bo wiecie, NiKo po przejściu do drużyny od razu powiedział, że jego interesuje tylko i wyłącznie granie z m0NESym, więc kiedy taka opcja się pojawiła, to jakoś specjalnie nie dziwi to, że zdecydował się m0NESY od razu dołączyć. I szczerze mówiąc, jakoś specjalnie on nie czekał. Odszedł z G2, dołączył do Falcons, a w międzyczasie obsmarował G2 w różnych wywiadach. Głównym powodem jego odejścia z G2 miał być rzekomy brak struktury, co mu się bardzo nie podobało. I tak jak widziałem, że wiele ludzi zareagowało na to bardzo negatywnie, gdyż było to bezpośrednie porównanie HooXiego oraz Aleksiego do Snaxa, tak ciężko się dziwić m0NESY'emu. Styl iglowania Aleksiego jest bardzo, bardzo specyficzny i również wielokrotnie krytykowany przez innych trenerów. Według ludzi niemożliwym jest, aby ciągle mikromanedżować zawodników, Aleksi jednak to robi i trzeba przyznać, że patrząc na wyniki Navi w zeszłym roku, było to całkiem niezłą strategią, patrząc na to, że wygrali oni Majora. m0NESY sam również przyznał, że HooXi stylowo był podobny do Aleksiego, więc trzeba przyznać, że chyba po prostu taki styl iglowania zwyczajnie mu bardziej odpowiada. Snax natomiast wydawał się być troszeczkę innym ingame liderem. Nie oznacza to, że gorszym. A więc m0NESY dołącza do Falcons. Debiut Intel Extreme Masters Melbourne, jeden z najprawdopodobniej najlepszych turniejów CS2, jaki można było mieć okazję oglądać. Niesamowity finał przeciwko Vitality, gdzie tak naprawdę raz było wiadomo, że Falcons wygra, raz, że Vitality i cały czas wszystko zmieniało się o 180 stopni. Następnie ponownie drugie miejsce po zażartej walce przeciwko Vitality na Blast Rivals Spring 2025 oraz również odpadnięcie w półfinale przeciwko Vitality wynikiem 1-2 na IEM Dallas 2025. Nie zmienia to jednak faktu, że były to dobre wyniki, więc każdy zastanawiał się, jaki wynik będzie tym razem na Majorze, skoro m0NESY i reszta gra tak dobrze. W międzyczasie pojawiły się dwie nowe informacje. Pierwsza, zwykła plotka, że Kyousuke, czyli jeden z największych talentów całego CS-a obecnie, ma dołączyć do Falcons w zamian za TeSeSa oraz że ma dojść do sytuacji, w której subem Falcons będzie Perfecto. I tak jak ta druga informacja nikogo nie obchodziła, gdyż suby rzadko kiedy są używane na majorach, tak rzeczywiście ta pierwsza była absolutnie kluczowa. Jak sam TeSeS przyznał po majorze, najprawdopodobniej te informacje z zewnątrz wpływały na ich kiepskie rezultaty. A o jakich kiepskich rezultatach mówię? Wyobraźcie sobie, że jedna z najbogatszych, jeżeli nie najbogatsza organizacja obecnie w CS-ie, mająca skład warty miliony dolarów, gdyż możemy tutaj bardzo łatwo policzyć, że za kyxsana i TeSeSa poszło około 4 milionów, NiKo, jak wiadomo zresztą 1 200 000, m0NESY 2,5 miliona, mamy praktycznie łącznie prawie 10 milionów. Jeżeli doliczymy sobie do tego wszystkiego piątego gracza, rekordowe pensje za odejście z Vitality dla Magiska i Zonika, I to jest, szczerze mówiąc, śmieszne, że Falcons upokorzyło się na tym majorze i nie powinniśmy gryźć się w język. Swój debiut zaliczyli przeciwko B8 na Anciencie.
It's B8 versus Falcons on Ancient here, the opening game of Stage 2.
I od początku było widać, że coś jest nie tak. Bo jeżeli najgłośniejszym tematem tego dnia było to, że NiKo miał w swoim ekwipunku AK-47 warty 1 milion dolarów, to raczej nie masz czym się bronić sportowo i tak w tym przypadku właśnie było, ponieważ B8 się po nich przejechało, a wyjątkowo kiepsko grał m0NESY. Następnie spotkanie przeciwko Lynn Vision na Nuke'u i tutaj również nie było najlepiej. Lynn Vision nie należało do drużyn, które miały w jakimkolwiek stopniu zaskoczyć i bukmacherzy również tak nie sądzili. Przed tym spotkaniem kurs na nich wynosił 4,50, co oznaczało, że gdybyście mieli sporo pieniędzy i zdecydowali się przykładowo postawić 10 tysięcy złotych na nich, dostawaliście prawie 44 tysiące po podatkach. I w momencie porażki każdy już chyba wiedział, z Team Falcons jest coś nie tak. Czy skończył się miesiąc miodowy? Być może, ale nawet jeśli, to chyba będą w stanie pokonać OG, prawda? No i każdy, kto tak myślał, miałby rację, ale nie było to proste, gdyż Falcons naprawdę męczyło się na OG i było widać, że mimo, że nie są w najlepszej formie, to być może będą w stanie wrócić i może będą w stanie zrobić genialny comeback. W końcu robili tak kiedyś. Sam TeSeS również nie miał zamiaru gryźć się w język i od razu po wygranej na OG poszedł i powiedział: nie obchodzi mnie to, czy zabrzmi to zarozumiale, ale damy radę z tego wyjść. No i można to zaliczyć jako jedne z najgorszych słów wypowiedzianych przed tragedią, gdyż tak się składa, że Falcons trafia na MIBR w meczu o wyjście. MIBR, czyli Made in Brazil. Drużyna pięciu Brazylijczyków, która szczerze mówiąc nie miała przed sobą jakiejś niesamowitej przyszłości. Oczywiście są tam bardzo znane niki, takie m.in. jak Safe, który grał w Furii, oraz Insani, który jest jednym z większych talentów brazylijskiej sceny. Nie zmienia to faktu, że jeżeli porównamy sobie ten roster, że tak powiem head to head przeciwko Falcons, no to porównania nie ma. Nie tylko w zarobkach, nie tylko w graczach, ale przede wszystkim w samej organizacji. I wydawało się, że Falcons rzeczywiście wraca na dobre tory. Ancient padł ich łupem i w końcu mogliśmy zobaczyć zawodników, którzy wrócili do formy. m0NESY 1,45 ratingu, TeSeS również, NiKo również wyglądał bardzo dobrze. Wydawało się, że Falcons się po nich przejedzie i skupi się na jutrzejszym meczu.
To isolate these duels, NiKo and m0NESY, though, they've got the synergy, and he gets overwhelmed. A convincing start to the series. Falcons, it was necessary. They are on death's door, and they stand up and deliver map one.
Każdy, kto tak sądził, był jednak w ogromnym błędzie, gdyż na Nuke'u Falcons przegrywa przeciwko MIBR i szczerze mówiąc trzecią mapą było Inferno. Inferno, które jest ekstremalnie niebezpieczne, gdyż Insani na bananie jest w stanie robić rzeczy, których inni zawodnicy zwyczajnie robić nie są.
Reflash and go! He's caught out completely.
Oh, and Insani put so many bullets down.
Patrząc nie tylko statystycznie, ale generalnie patrząc na to, w jaki sposób grało MIBR, Inferno jest bardzo dobrą dla nich mapą, natomiast Falcons, szczerze mówiąc, miewało różne rezultaty. Co za tym idzie, mapa rozpoczęła się. I na samym początku, obserwując to starcie, mogliśmy sobie pomyśleć, dobra, Falcons raczej da sobie radę. W końcu wygrali oni rundę drugą. Byli w stanie wyjść na prowadzenie 3-2. Wyglądało to, jakby byli oni pod kontrolą. Z czasem jednak było tylko i wyłącznie coraz gorzej. MIBR wyszło na prowadzenie 4-9, następnie 4-10, a następnie Falcons ponownie zaczęło wracać. Oglądając jednak to spotkanie, można było odczuć wrażenie, że jest to ponownie inne Falcons. NiKo był offline na przestrzeni 18 rund. Zdobył on tylko i wyłącznie 3 eliminacje. Sytuacja, która w wykonaniu Nikoli Kowacza ma miejsce ekstremalnie rzadko. Miała jednak miejsce tutaj. Nie zmieniało to jednak faktu, że czy z NiKo, czy bez niego Falcons rozpoczęło swój powrót. Wynik 11-11, następnie 12-11 dla MIBR i drużyny zaczęły walczyć o to, kto ma pozostać na tym majorze. Walka była niesamowita, zażarta i każdemu polecam, aby chociaż raz obejrzał w życiu ten mecz, gdyż szczerze mówiąc było to absolutne kino i myślę, że wielu z was mogło zwątpić w momencie, kiedy wynik wynosił 17-18 dla Falcons. Wtedy wydawało się, że w końcu Falcons da radę, w końcu zgarną dla siebie to zwycięstwo, jednak ponownie nie wydarzyło się to. Sytuacja 5 na 3. Zajęty bombsite B na Inferno, runda, której najprawdopodobniej, gdybym nie wiedział, jak się potoczy, powiedziałbym, że nie da się przegrać, jednak Falcons ponownie udowadnia, że niemożliwe nie istnieje.
Robi się 3 na 5, kurwa. Okej. Okej, powiem wam szczerze, się nie spodziewałem takiej sytuacji. To jest totalna runda z Ultra Fiuta. Kurwa mać, brawo. m0NESY nie trafił ważnego fraga na bananie. Hit kurwa sezonu.
Kiedy oglądałem ten mecz na żywo, coś we mnie pękło i chyba nie tylko we mnie, lecz Falcons również, gdyż zaraz po tym, kiedy to się wydarzyło, Falcons zaczęło popełniać ekstremalnie dziwne błędy. Naprawdę, sytuacje, których nie wyobrażałem sobie, że będę kiedykolwiek widzieć, działy się i miały miejsce na moich oczach. I szczerze mówiąc, był to chyba pierwszy raz tak ogromny rozłam psychiczny, jaki ja zobaczyłem na żywo, bo nie wiem, jak ktoś jest mi w stanie wytłumaczyć, że mamy rundę, która wygląda genialnie wręcz dla Falcons. Runda 40, wynik 20-19 dla MIBR. Falcons rozpoczyna po CT i rozpoczyna wynikiem 5 na 3. Insani i Breno, czyli dwóch zawodników, którzy mieli największy impact na Inferno, nie żyją. Następnie jednak to, co robi Falcons, szczerze mówiąc, przechodzi najśmielsze pojęcie. Pierw m0NESY wychyla w dziwaczny sposób i pada po prostu za darmo. Następnie TeSeS również podejmuje duel, który kompletnie nie jest mu na rękę. I chyba moja ulubiona sytuacja, w której Kyxsan z jakiegokolwiek dziwnego powodu decyduje się raszować smoka na B, kiedy jest jeszcze 40 sekund do końca rundy i wpada prosto w ręce Safe'a tylko i wyłącznie dlatego, że słyszał, że Exit wraca z paką.
Ta jedna decyzja doprowadziła do punktu meczowego dla MIBR i żeby pozostać w tym turnieju, wystarczyło wygrać jedną rundę i byli w stanie to zrobić. I wiecie, mieliśmy drużyny, które odpadały z Majora w różnym stylu. Czasami było to Virtus Pro, czasami było to Astralis. Nie pamiętam jednak, kiedy ostatnim razem druga najlepsza drużyna na świecie, patrząc na ostatnie rezultaty, doprowadziła do tak ogromnej kompromitacji, gdyż to nie było po prostu odpadnięcie. Tutaj było widać brak struktur, o który m0NESY często walczył, żeby się pojawiły. Nie wiem, jak inaczej nazwać tego typu zachowania, jak ten peek ze strony m0NESY'ego w rundzie 40, push przez smoka ze strony kyxsana, bo tak jak strona Terro w wykonaniu Falcons wygląda rzeczywiście dobrze, tak po CT, szczerze mówiąc, bardzo często wyglądali oni jak kurczaki biegające bez głowy. Co natomiast wydarzyło się jako następne? Social media wybuchły i słusznie, patrząc na to, że było to jedno z większych wydarzeń i był to absolutny szok. Praktycznie cały Twitter śmiał się z Falcons i szczerze mówiąc jakoś specjalnie mnie to nie dziwi, gdyż to, co oni robią, jest absolutnie zabawne w tym momencie i szczerze mówiąc komiczne, ponieważ dostaliśmy już przed chwilą potwierdzenie, że kolejnym transferem, tak jak zresztą było zapowiadane przed tym majorem, jest to, że rzekomo za 2 miliony dolarów dołączy do nich Kyousuke. I tak jak nie będę się wypowiadać na temat samej kwoty, chociaż wydaje się, że 2 miliony dolarów na zawodnika, który nigdy w życiu nie zagrał na tier 1 lanie, wydaje się być ogromną kwotą, tak szczerze mówiąc, może tym razem im to wypali. Osobiście uważam, że raczej nie, ponieważ wydaje się wręcz, że Falcons ma na sobie jakąś dziwną klątwę. Za każdym razem, kiedy wydaje się, że to w końcu jest ten roster, który teraz będzie zdobywać sukces, tak po prostu okazuje się, że nie, to nie jest ten roster. Nie wiem, czy zmienią Magiska za Kyousuke, czy zmienią TeSeSa za Kyousuke. Szczerze mówiąc, wydaje się, że tam po prostu jest potrzebna jakaś ogromna przebudowa i po prostu zbudowanie jakichś struktur. Zresztą problemy Falcons na tym się wcale nie kończą. Pamiętacie, jak mówiłem wam o kimś takim jak Lars Robl, czyli performance coach? No cóż, jego zadaniem jest, aby być jak najlepszym performance coachem, aby pomóc zawodnikom sprawić, aby byli po prostu lepsi. Niestety dochodzi do sytuacji, w której pojawia się bardzo dużo plotek, w których możemy stwierdzić, że nie działa to najlepiej dla zawodników. Wedle różnych plotek, które się pojawiają, to właśnie Lars Robl sprawił, że m0NESY nie może robić tych rzeczy, które robi w przeszłości. Czytaj, siedzieć na Faceicie do nocy, a następnie wstawaj o 8 nad ranem, żeby przejść się na spacer, zanim zaczniesz grać 6 razy Miraża albo 6 razy Dust 2. Jest to po prostu zwyczajnie niemożliwe i doprowadza to do sytuacji, w której m0NESY nie performuje tak dobrze. Zostało to jednocześnie zlikowane w trakcie streama, na którym pojawił się Richard Lewis.
Okay, go on then. Go on. What happened to m0NESY, Maui?
Never mind. Yeah.
Lars Robl made him a morning person. He said this is healthier. This is you gotta get on that. So he's no longer a Faceit demon. He can't play the late night FPLs and then wake up at 8 a.m. like Lars wants him to for a morning walk.
I oczywiście nie jest to potwierdzona sytuacja, ale może to jednocześnie wyjaśniać, dlaczego na tym majorze m0NESY wyglądał, szczerze mówiąc, absolutnie fatalnie. I oczywiście, nawet jeśli dojdzie do sytuacji, w której m0NESY gra teraz gorzej, to kompletnie nie oznacza, że taki stan rzeczy się utrzyma, Ani kompletnie również to nie oznacza, że zdecydowanie to, że stał się on teraz, nazwijmy to, ranną personą, sprawia, że będzie on grać gorzej, ale być może to po prostu nie jest dla niego. Wiecie, jak się nad tym zastanowimy, to Boomich, kiedy wygrywał majory, to wyglądał w ten sposób. A teraz, kiedy ledwo co wychodzi z pierwszego stage'u na majorze, to wygląda w ten sposób. I oczywiście to żart, jakby ktoś nie wyłapał. Tak czy siak, jak widać, Falcons ma wiele problemów i nie wydaje się, aby pojawiła się jakakolwiek odpowiedź na nie. I jeżeli wy wiecie, co mogłoby im potencjalnie pomóc, to jak najbardziej napiszcie w komentarzu. Póki co Falcons kupiło sobie tytuł najbardziej memicznej drużyny na lata i to nie memicznej w ten dobry sposób. Dziękuję Tobie serdecznie za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i suba. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hejka!